Chciałbym Was zabrać na serię wypraw w głąb historii chrześcijaństwa, dlatego że, jak powiedział szwajcarski historyk Herbert Lüthy, tylko świadomość przeszłości może dać nam zrozumienie teraźniejszości. A ja bym dodał, że jeśli chcemy pozytywnie wpływać na przyszłość, to też musimy rozumieć przeszłość. Inaczej się nie da po prostu. I kilka założeń wstępnych dotyczących tego, w jaki sposób będę, będę przedstawiał tę historię Kościoła. Ona będzie z pewnością subiektywna, będzie z pewnością polemiczna i będzie czasem kontrowersyjna, bo nie ma sensu mówić o czymś, co, co jest doskonale znane, gładkie i, i okrągłe i wszyscy się z tym zgadzają. Chodzi o to, żebyśmy w historii Kościoła znaleźli to, co może nas czegoś nauczyć rzeczywiście. I w tym, tym swoim spojrzeniu na historię Kościoła chcę też bardzo wyraźnie umieścić rolę Boga, dlatego że ja próbuję na historię w ogóle chrześcijaństwa i na historię, która nas otacza, patrzeć w sposób teocentryczny, a nie jedynie antropocentryczny. To znaczy w taki sposób, w którym Bóg jest Panem historii, a nie człowiek. Wydaje nam się, że człowiek panuje nad wszystkim, ale tak nie jest. Tak nas uczy Biblia. Bóg jest Panem wszystkiego. I w związku z tym też na, nad tymi wszystkimi wydarzeniami z przeszłości On również roz, rozpościera swoją kontrolę, chociaż daje oczywiście człowiekowi wiele, wiele swobody do tego, żeby ten popełniał swoje błędy niestety. I chciałbym jeszcze na, na, na samym wstępie zwrócić uwagę na, na takie rozróżnienie, które pokazuje, jak w bardzo inny sposób protestanci podchodzą do historii i, i, niż katolicy. Dlatego, że w ujęciu rzymskiego katolicyzmu ta, ta idea, która rządzi historią, przeszłością i też teologią kościelną, można, można być określona jako kontynuacja. Polega to na tym, że Biblia rozwija się w tradycji, jest kontynuowana przez tradycję Kościoła, która odgrywa równo, równoprawną rolę w tym, w tym co było, co było w Biblii, dlatego że jak, jak mówi teologia katolicka, Duch Święty posługuje się ludźmi Kościoła dzisiaj i oni coś do tego dodają. Natomiast w ujęciu protestanckim to, to spojrzenie na historię można umieścić w, w, w kontekście słowa pochwycenie. Polega to na tym, że wzór Kościoła nowotestamentowego jest normą dla Kościoła dzisiejszego. Czyli teraźniejszość Kościoła musi być każdorazowo konfrontowana z Biblią. Nawet nie z tym, jak wyglądał Kościół pierwszego wieku, ale z tym, jak wyglądał Kościół w Nowym Testamencie. Tak więc nie wracamy do pierwszego wieku, wracamy do Biblii każdorazowo. I w każdym, w każdym przypadku to Biblia jest dla nas żywym odniesieniem do, do współczesności. To tyle takich za- założeń wstępnych, a teraz chciałbym już przejść do pierwszego tematu, który brzmi: dlaczego w Palestynie, dlaczego w pierwszym wieku?
Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego Jezus przyszedł na świat właśnie, właśnie w pierwszym wieku? Oczywiście to nie był wtedy pierwszy wiek. Dla Rzymian to, to było już ponad siedemset lat od założenia Rzymu. Żydzi liczyli początek, początek świata, historię świata też po swojemu. No ale dlaczego Jezus przyszedł na świat właśnie wtedy? Dlaczego Bóg wybrał taki, a nie inny moment historii? Można powiedzieć tak, że Bóg dla swojego celu postanowił wykorzystać to, co najlepszego mogli mu dać Rzymianie, Grecy i, i Izraelici. I to mu się udało w tym właśnie, jak, jak wygląda ten sam początek. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę na takie trzy elementy właśnie. Ten element rzymski, element grecki i element, element izraelski, hebrajski. Po pierwsze, po pierwsze Rzymianie. Dlaczego, <clears throat> dlaczego w pierwszym wieku y, to się wszystko dzieje? Jest to okres, kiedy Cesarstwo Rzymskie jest, można powiedzieć, hegemonem w ówczesnym świecie. Rzymianie podbili cały obszar basenu Morza Śródziemnego i ziemię do niego przylegające. I zgodnie ze swoją zasadą wprowadzili tam wszędzie ideę Pax Romana, czyli ideę pokoju rzymskiego, polegającą na tym, że wszędzie tam, gdzie Rzymianie panowali, starali się zaprowadzać porządek, starali się likwidować wszelkiego rodzaju bunty, piractwo, napady i bunty lokalne, żeby mógł się rozwijać handel, żeby mogła się rozwijać wymiana kulturalna, żeby ludzie mogli bezpiecznie podróżować. Jest to bardzo, bardzo cenna zasada, jak się okazuje, dla, dla rozwoju Ewangelii, dlatego że, że chrześcijanie, obywatele Cesarstwa Rzymskiego mogli sobie bezpiecznie podróżować, czy w miarę bezpiecznie oczywiście, jak to było możliwe, mogli sobie bezpiecznie podróżować po całym ogromnym obszarze Cesarstwa Rzymskiego i tak Ewangelia mogła się rozprzestrzeniać od, od Jerozolimy po, po Hiszpanię na, na zachodzie, po, po Brytanię na północy, po, po, po Ren e, i Dunaj na, na wschodzie e, później. Więc e, przy okazji korzystając z bardzo dobrego systemu dróg, który Rzymianie stworzyli e, dla przerzucania wojsk i kontrolowania tego olbrzymiego terenu, później korzystali z niego chrześcijanie również, przemieszczający się właśnie po tym ogromnym obszarze cesarstwa, żeby Ewangelia mogła się rozprzestrzeniać w, w, w taki możliwie nieskrępowany sposób. To jest pierwszy element. Drugi, drugi element w naszej układance jest autorstwa Greków. Grecy dali do tego swój język i swoją filozofię. W Palestynie w czasach Jezusa posługiwano się aramejskim. To jest taka zepsuta odmiana hebrajskiego, można powiedzieć. Natomiast w tamtych czasach bardzo powsze- w bardzo powszechnym użyciu był, był język grecki, tak zwany koine, czyli taka, taki uproszczony grecki, taki międzynarodowy grecki odpowiednik dzisiejszego International English.
Więc z dużą dozą prawdopodobieństwa można było spodziewać się, że na jakimkolwiek, w jakimkolwiek zakątku Cesarstwa Rzymskiego będzie można się dogadać po grecku właśnie. A nawet poza granicami, w Mezopotamii, w krainach sąsiadujących z cesarstwem też nie, nie trudno było spotkać ludzi, którzy posługiwali się językiem greckim. Znowu bardzo, bardzo łatwo dostrzec, jak ułatwia to rozprzestrzenienie się Ewangelii, kiedy można się z wieloma ludźmi dogadać właśnie w ich języku, kiedy Ewangelie zostały spisane w języku greckim, później cały Testament został spisany w języku greckim, a wcześniej Septuaginta, czyli greckie tłumaczenie Starego Testamentu zostało przełożone na język grecki, więc cała Biblia była dostępna w języku greckim i bez trudu mogły być te prawdy przekazywane. I teraz drugi element. Dlaczego język grecki? Nie tylko chodzi o jego powszechność, ale chodzi też o to, że przez to, że Grecy byli ludźmi zamiłowanymi filozofii, lubili roztrząsać tematy, które dla mieszkańców innych krajów i przedstawicieli innych kultur nie były szczególnie zajmujące, bo oni skupiali się na tym, co codziennie. Natomiast Grecy ciągle, ciągle lubili drążyć, szukając tego, co jest ponadczasowe, szukając odpowiedzi na, na różnego problemu, różnego rodzaju problemy egzystencjalne dotyczące natury człowieka, tego, kto stworzył świat, po co ten świat istnieje, czemu służy nasze życie, po co to wszystko, co nas czeka i tak dalej. Filozofia grecka to, to wszystko roz, rozpatrywała od wieków i przez to też język grecki rozwinął sobie umiejętność przedstawiania tych, tych prawd uniwersalnych, prawd filozoficznych i, i, i praw, prawd pozaegzystencjalnych, poza codziennych, dotyczących nie tylko życia codziennego, właśnie w, w bardzo złożony, precyzyjny sposób, czego mamy dowód właśnie w Nowym Testamencie, kiedy, kiedy te wszystkie prawdy objawienia Chrystusa i nauki Chrystusa zostały w języku greckim przełożone i, i one do dzisiaj są dla nas niesamowitym bogactwem i kopalnią. E, możemy bez końca analizować słowa i, i szukać tych, tych znaczeń. Dzięki temu właśnie, że, że język grecki to w sobie posiadał. Trzecia, trzeci element to jest to, co wnieśli do tego Izraelici, to jest hebrajska, hebrajska religia, to jest judaizm. Od tego się wszystko zaczyna. Co chrześcijaństwo zawdzięcza judaizmowi? Po pierwsze ścisły monoteizm, co jest w tamtych czasach ewenementem, w, w czasach religii politeistycznej, gdzie, gdzie jest wielobóstwo, bogów jest cała masa, kompletnie oderwanych od życia, kompletnie nie, nie przystających do tego, czego potrzebuje człowiek. E, więc ścisły monoteizm, surowe zasady moralne, sam Stary Testament, w którym Bóg objawia samego siebie już przed wiekami, do tego idea opieki nad ubogimi. E, to jest coś, co chrześcijaństwo bardzo mocno rozwinęło, ale zaczerpnęło z judaizmu. E, elementy wczesnych form nabożeństwa, to w jaki sposób Kościół chwalił Boga, bierze się z judaizmu. Później dopiero zostaje to rozwinięte i uzupełnione. Zasada siedmiodniowego tygodnia z, z wydzielonym dniem odpoczynku i dniem nabożeństwa. To jest sposób, w jaki żyją Żydzi. Rzymianie mieli podział dekadowy, czyli, czyli tydzień, można <laughs> powiedzieć, dzielił się na okresy dziesięciodniowe. Zupełnie inny system posiadali. Kolejna rzecz. Żydzi posiadali ideę bycia grupą wybraną, oddzieloną od świata. Chrześcijanie to przejęli. Jesteśmy kimś oddzielonym od świata. Nie jesteśmy z tego świata, jesteśmy kimś innym. Bóg nas wybrał, powołał do, do innego życia niż to, które jest udziałem ludzi niewierzących. Kolejna sprawa to, to marzenie o stworzeniu idei religii uniwersalnej. Judaizm bardziej w założeniu Boga niż w założeniu samych Żydów miał być religią uniwersalną, bo, bo wprawdzie Żydzi byli narodem wybranym, ale pragnieniem Boga było to, żeby prawdę o nim rozprzestrzeniali po całym świecie. I tę znowu ideę przejmują chrześcijanie i ona jeszcze bardziej, czy znacznie bardziej, zdecydowanie bardziej w ramach chrześcijaństwa się, się rozwija. Kolejna rzecz, którą, którą posiadamy z, z judaizmu, to jest teocentryczna idea hi- historii właśnie. Czyli to, że Bóg jest Panem historii, że nad tym wszystkim On panuje, nad tym wszystkim On czuwa, to wszystko znajduje się w Jego rękach. To, to nie jest coś, co jest dziełem przypadku, to nie jest coś, co jest dziełem e, fatum, przeznaczenia i tak dalej. Tak jak, tak jak wyglądało to w, w różnych religiach e, politeistycznych. I w końcu ujęcie śmierci Chrystusa w, w kategorii ofiary to jest nawiązanie do, do judaizmu. Czyli chrześcijaństwo samo wyrosło na, na judaizmie i bardzo wiele skorzystało z tego, z tegoż judaizmu, z tej, z tej religii izraelskiej. Więc to jest ten trzeci do, dopełniający się element. Czyli jeszcze raz, rzymski pokój i system komunikacyjny, grecki język i grecka filozofia i izraelska religia. I teraz jeszcze dwa słowa na temat samego, samego momentu, w którym Jezus przychodzi na świat. To jest czas, kiedy z jednej strony Cesarstwo Rzymskie powoli wchodzi w apogeum swojego rozwoju, swojej potęgi, czyli jest w stanie zapewnić rzeczywiście to bezpieczeństwo swojego Pax Romana, w świecie tego imperium. Z drugiej strony mamy, mamy do czynienia z, z ogromnym kryzysem religii pogańskich. W tamtym czasie ludzie coraz bardziej odwracają się od wierzeń, czy Grecy, czy Rzymianie, swoich tradycyjnych wierzeń, swoich tradycyjnych bogów, którzy nie, niewiele mają im do zaproponowania, dlatego że religie pogańskie były kompletnie pozbawione elementu moralności, czyli, czyli elementu odwołania się do moralności, potrzeb przestrzegania zasad, zasad moralności. Znajdował się tam oczywiście system ofiarniczy, trzeba było bogów przebłagać, trzeba było składać im ofiary, żeby zasłużyć sobie na ich powodzenie, zgodnie z, z założeniem daję, abyś dał, czyli ja daję ci ofiarę, a ty dajesz mi w zamian swoje błogosławieństwo. Taka czysto pogańska idea. Czasem gdzieś chrześcijanie też próbują to, to przenosić na, na, na grunt chrześcijański, co jest zupełnym pomyleniem. Ale faktem jest, że, że ci bogowie nie, nie interesowali się życiem człowieka. Oczywiście byli gotowi, w cudzysłowie, no tak jak wierzono, zapewnić mu jakieś powodzenie, jakiś sukces i tak dalej, ale zupełnie nie interesowało ich to, jak ma wyglądać życie tych ludzi. I to zaczęło w pewnym momencie mieszkańcom tego świata grecko-rzymskiego doskwierać, zaczęło im czegoś brakować. To jest czas, kiedy, kiedy ten świat rzymski coraz bardziej się degeneruje moralnie i ludzie gdzieś tam zmęczeni tą niemoralnością szukają czegoś, co dałoby im oddech, dałoby im, pokazałoby im coś, co jest dobre, coś, co jest prawe, coś, co jest moralne. I tu chrześcijaństwo wchodzi w właściwym momencie na, na arenę dziejów, żeby dać człowiekowi, pokazać to, że jest jakaś zasada, jest jakiś kodeks moralny, Bóg go ustanawia, Bóg pokazuje, co jest dobre, co jest słuszne, czego należy się trzymać. Jest jakiś kierunek, Bóg pokazuje, czemu to służy. Ludzie w tamtych czasach żyją w, w sposób pogubiony, nie wiedzą, czemu to życie służy. I teraz nagle dowiadują się, że Bóg nad tym panuje, Bóg chce ich doprowadzić do wieczności, Bóg przygotował im lepsze miejsce. Zobaczmy, że te czasy, wbrew pozorom, bardzo są podobne do tych, w których żyjemy dzisiaj. To jest taka końcowa <laughs> konkluzja. I, i właśnie ten element, o którym wspomniałem na początku, że historia uczy nas czegoś o teraźniejszości i, i pokazuje nam, co z tym mamy zrobić, co mamy dzisiaj, dzięki temu, co zdarzyło się kiedyś. Więc znowu mamy czasy, kiedy ludzie są kompletnie pozbawieni kompasa moralnego i, i dzisiejsza świecka, humanistyczna moralność nie jest im w stanie niczego zapewnić. Nie jest w stanie im pokazać w sposób autorytarny, co jest dobre, a co w sposób zdecydowany, co jest dobre, co jest słuszne, co jest właściwe, bo każdy może ustalać to w dowolny sposób. I tutaj znowu chrześcijaństwo jest tym, który posiada ten, ten, ten kompas. Jezus jest tym, który jest drogą, który pokazuje, dokąd należy iść. Więc wydaje mi się, że historia chrześcijaństwa i historia świata po, po, powoli zataczają, zataczają pełen, pełen obrót i, i powoli zbliżają się do, do swojego kresu.